Żeby Państwo wiedzieli, co mnie dotknęło, może nie mnie, bo jestem osobą publiczną, ale dotknęło to moją rodzinę. I bardzo proszę, skoro to są wolne wnioski i zapytania, to proszę wysłuchać mnie. O zawiadomieniu właśnie do Pinkbudu, że pan Józef Dziedzic radny zawiadomił i cytuję słowa: proszę o sprawdzenie i kontrolę prawidłowości wykonania na cele mieszkalne prowadzonego bez wymogów formalnych obiektu budynku gospodarczego w Czyżówce, ulicy Długa pięćdziesiąt trzy. Według uzyskanych informacji przeróbki i adaptacji dokonała pani Halina Hens, adres ten sam. Obecnie mieszka tam jej syn z żoną. Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego w Chrzanowie zawiadamia na podstawie takich, tak i tak dalej. I proszę Państwa, przyszło mi, czekałam właściwie dość długo, żeby uzyskała taką, taką, takie uzasadnienie. Uzasadnienie Pinkbudu jest takie. W dniu jedenastego października dwa tysiące trzynastego roku do tutejszego inspektoratu wpłynęło pismo pana Józefa Dziedzica, czyli y, przeczytam to samo co tu, ale w całości. Y, zamieszkanie nie będę czytać. Proszę o sprawdzenie i kontrolę prawidłowości wykonania na cele mieszkalne przeprowadzanego bez wymogów formalnych obiektu budynku gospodarczego w Czyżówce, ulica Długa pięćdziesiąt trzy. Według uzyskanych informacji przeróbki i adaptacji dokonał, dokonała pani Halina Hens, adres ten sam. Obecnie mieszka tam jej syn z żoną. Pani Hens wymaga od wszystkich określonego postępowania, donosi do organów, donosi do organów ścigania, gdzie w świetle powyższego sama kieruje się innymi wartościami. Proszę o sprawdzenie wyżej opisanej sprawy i stosownie decyzję. I stosowne decyzje. Szczególnie gdyby potwierdziły się wyżej opisane przypuszczenia, mając powyższe na uwadze w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące trzynastego roku, po wcześniejszym pisemnym powiadomieniu uprawnieni inspektorzy przeprowadzili również kontrolę na nieruchomości zlokalizowanej w miejscowości ulicy Długiej pięćdziesiąt trzy i w obecności właściciela protokolanty stwierdzono, iż obiekt, o którym mowa w piśmie posiadający numer porządkowy pięćdziesiąt pięć, użytkowany jako budynek mieszkalny od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wspomina, wspomniana zmiana sposób użytkowania budynku gospodarczego nastąpiła na podstawie decyzji kierownika Urzędu Rejonowego w Chrzanowie, czyli organu y, ówcześnie, y, ówczesne upro, y, uprawnionego do udzielenia y, pozwolenia na zmianę sposobu użytkowania budynku. Ponadto, jak wynika z y, przedłożonej przez obecnie właścicieli decyzji kierownika Urzędu Rejonowego w Chrzanowie, y, inwestorem dokonanej zmiany sposobu użytkowania był ówczesny, nieżyjący już właściciel nieruchomości, a nie jak mowa w piśmie pani Halina Hens.
W tym miejscu należy wyjaśnić, iż organy nadzoru budowlanego działają w oparciu o y, regul-, y, regulacje ustawy z dnia siódmego lipca dziewięćdziesiątego czwartego roku Prawo budowlane. Tekst jedności, no dziennik taki, taki, może to pominę. Tylko naruszenie tylko regulacji może obligować organ nadzoru budowlanego do podjęcia określonych czynności procedowanych. Z kolei naruszenia... Mogę prosić na chwilę o spokój? Nadzór No właśnie chcę, po...
Streściłaby to pani radna tak już jakoś.
Panie Przewodniczący, tu już kończę, ale bardzo proszę dać mi się wypowiedzieć.
No to proszę.
Może troszkę kultury osobistej, bo ja nikomu nie przeszkadzam. Z kolei naruszenie prawa budowlanego ma miejsce bardzo ów-, wówczas, gdy inwestor uchylił y, tym regulacjom w związku z wykonywaniem określonych robót, y, robót budowlanych lub niezależnym otrzymaniem obiektu budowlanego. Jeżeli natomiast w określonym stanie faktycznym nie doszło do naruszenia przepisów ustawy Prawo budowlane, to organ nadzoru budowlanego nie dysponuje żadnym y, y, kompleks, kompetencjami, przepraszam, to źle czytałem, do podjęcia jakichkolwiek działań. Zatem w ocenie Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Chrzanowie brak jest podstaw do wdrożenia stosownego postępowania administracyjnego z przepisów ustawy z dnia siódmego lipca dziewięćdziesiątego czwartego roku. Prawo budowlane, tekst jednostki, dziennik taki i taki. Z uwagi na fakt, iż zmiana sposobu użytkowania budynku gospodarczego na budynek mieszkalny została dokonana na podstawie decyzji wła-, właściwego organu, y, informuje się również, iż zgodnie z treścią artykułu dwieście trzydzieści dziewięć ustawy z dnia czternastego czerwca sześćdziesiątego roku, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja dwieście sześćdziesiąt siedem, w przypadku, gdy skarga w wyniku jej rozpatrzenia zostaje uznana za bezzasadną i jej bezzasadność i jej bezzasadność wykazano w odpowiedzi na skargę, a skarżący ponowił skargę bez wskazania nowych okoliczności, organ właściwy do jej rozpatrzenia może podtrzymać swoje, y, poprzednie, y, stanowisko z odpowiedzialną adaptacją, y, w aktach sprawy bez zawiadomienia skarżącego.
Panowie, pójdziecie do tej
Więc tak jak ostatnio powiedziałam, no zbulwersowana jestem, bo ja bym czyjąś rodzinę nie dotknęła. Staram się jakoś łama, prawa nie łamać i nigdy nie przerabiam niczego. Natomiast mam zamiar przerobić, ale w późniejszym terminie. A w środku wszystko mogę zrobić, czy pomalować, czy cokolwiek. No nieładnie, skoro pan jakieś ma tam informacje takie niejasne.
Tyle tylko.
Proszę, pan radny Dziedzic.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Ja tylko powiem tak, nie chcę psuć atmosfery świątecznej. Życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, a Pani Radna Hęc stosuje moralność Kalego, o którym na pewno wszyscy wiedzą. Dziękuję.
Józef,
Czy jeszcze ktoś z Państwa chce zabrać głos?
Nie, dziękujemy, panie przewodniczący.
Dziękuję, vice versa.
Proszę, pan Tadeusz Adamczak, tylko tak jak się umawialiśmy, proszę o krótkie wystąpienie.
Panie Przewodniczący, tak, dostałem to przeprosiny pana Przewodniczącego pisemne.
Tak.
Przyjmuję, panie Przewodniczący. Myślę, że, ta, że we wszystkich tych kanonach, które pan oczekuje, które pan dopisał, ja się zachowuję właściwie i, i nie wykorzystuję czasu swojego na inne cele, jak sugerowane akurat są też w piśmie akurat pana burmistrza. Yy, króciutko odpowiem, yy, bo niektóre sprawy są nieaktualne, ale powiem też. Yy, odniosę się do sprawy, którą pan burmistrz poruszył w miesiącu styczniu, ponieważ yy, ocenił, pozwolił sobie ocenić moją pracę. W związku z tym przytoczę sprawę. Pracę w szkolnictwie rozpocząłem w siedemdziesiątym siódmym roku jako nauczyciel wychowania fizycznego w S P sześć w Trzebini i wiele spraw tam się udało zrobić, między innymi Zieloną Szkołę, którą, nie ukrywam, pomagali mi znacznie rodzice, a przede wszystkim klasa, w której byłem wychowawcą, klasa moja, w której też również dzieckiem, którym się opiekowałem, był syn pana radnego Dziedzica, Bogdan, który, nie ukrywam, yy, za którego opiekę pan Dziedzic niejednokrotnie mi dziękował i tak odnosiłem te sprawy w okresie, kiedy pracowałem wówczas tak w szkole. I był wdzięczny, nie ukrywam, za tą opiekę. Zaznaczę wyniki organizacyjne prac imprez sportowych, rozwoju sportu dzieci i młodzieży. Zostałem powołany na sekretarza Szkolnego Związku Sportowego w mieście i miło wspominam współpracę z wieloma nauczycielami. Przeszedłem w szkolnictwie wszystkie szczeble nauczania. Jako nauczyciel, metodyk nauczania, doradca, dyrektor szkoły. Osiągnąłem drugi i trzeci stopień nauczyciela dyplomowanego i stwierdzę, że nie każdemu w Trzebini dane to było osiągnąć. W okresie powstawania wolnych związków zawodowych zaangażowałem się w proces przemian w kraju, w Trzebini. Wspólnie z kolegami z kopalni Siersza, Słomskim, z Partyną zorganizowaliśmy, za, założyliśmy Związek Nauczycielski Solidarność, którego byłem przewodniczącym do dziewięćdziesiątego roku. To jest do czasu, kiedy zostałem, kiedy z, zwyciężyłem właściwie kon-, w konkursie na stanowisko dyrektora szkoły S P sześć w Trzebini W Trzebini. Wówczas zrezygnowałem z tej funkcji społecznej przewodniczącego związku na rzecz akurat pełnego zaangażowania się w pracę dydaktyczną w szkole. W szkole udało się powołać, nie ukrywam, liczne klasy sportowe w oparciu o klub sportowy Hutnik w Trzebini, między innymi klasy kajakowe, piłkarską, siatkową, tenisową.
Ale ja rozumiem, że pan powinien występować w ramach swojego stowarzyszenia, a pan tu mówi o swojej sylwetce.
Panie Przewodniczący, to tylko słowo. Panie Przewodniczący, tylko już kończę właściwie.
No to proszę kończyć.
I udało się to właściwie dzięki zaangażowaniu trenerom, nauczycielom, rodzicom, wsparciu akurat gminy również. Okres pracy w szkole wspominam bardzo dobrze. Wielka pomoc rodziców i zakładów pracy przyczyniła się do rozbudowy akurat Zielonej Szkoły. Przy tej szkole kortu tenisowego, zieloną salę gimnastyczną. Za swoją pracę w szkole numer trzy i numer sześć zostałem wielokrotnie wyróżniony nagrodami, medalami oraz innymi dowodami. Nie ukrywam, że wypowiedzią i pana burmistrza, i pana dziedzica byłem zszokowany. I myślę, że podobnie pani hrabia, pani radna hrabia, która była przez wiele lat moim zastępcą w tejże szkole, też była zszokowana i tak to przyjmuję, że akurat wtedy nic na ten temat nie powiedziała. I ja za swoją pracę dostawałem dyplomy, medale i tego mi nikt nie odbierze. I to mam. I ani pan Szczurek, ani pan Dziedzic tego, co tu mam, mi nie odbierze. Z pracy w szkolnictwie zrezygnowałem tylko i wyłącznie dlatego, że akurat mam trójkę dzieci i nie dane mi było finansowo zaspokoić potrzeb, które wymagały dzieci, które rosły. Dlatego z pracy ze szkolnictwa odszedłem, mimo że to była moja pasja i jest pasją do dziś nauka i, i praca z młodzieżą. Ponieważ właściwie wszyscy Państwo radni są mi bardzo dobrze znani i vice versa, wszyscy mnie znacie również i z wieloma rozmawiałem na ten temat, byli zszokowani tymi wypowiedziami. Jedyną osobą, która właściwie nie zna akurat tych moich dokonań w latach minionych, jest pan radny Kobierecki, któremu nie ukrywam, że pozwolę sobie dać akurat tą swoją teczkę, żeby się zapoznał z tymi rzeczami, które tutaj mam na piśmie. Nie ukrywam, że niosłem się zamiarem akurat w stosunku do pana burmistrza i do pana dziedzica podjąć jakieś tam drastyczne kroki. Niemniej nie robię tego ze względu na fakt, że sprawy, które dziś akurat widzę, co pan przewodniczący czytał teraz o umorzeniu wielu spraw, nie chcę się w sprawy sądowe akurat absolutnie tutaj wchodzić na ten, na ten grunt. A teraz, panie przewodniczący, kilka spraw, naprawdę kilka, które chcę akurat poruszyć, już takich społecznych, które akurat mieliśmy w stowarzyszeniu, rozważaliśmy i żeśmy załatwiali. A mianowicie pierwszą sprawą to odbyły się dwie istotne debaty, które nie ukrywam, że były konkretne wnioski i ja pozwoliłem sobie do pana przewodniczącego pisać też pismo. Myślę, że w stosownym czasie pan przewodniczący udzieli też państwu tą informację, co tam napisane jest po debacie wodnej, bo jest tam wiele spraw, które prosiłbym, żeby osoby reprezentujące nas, mieszkańców akurat w tychże związkach, żeby byli akurat uprzejmi podjąć te tematy, które tam są pozytywne, bo są to dla mieszkańców akurat istotne rzeczy. Żałuję, że na tej debacie akurat nie byli nasi przedstawiciele, mam na myśli tu pana Szubka, który się kiedyś o debaty śmieciowe akurat upominał, że mała frekwencja. Szkoda. Nie byłoby może dla pana miejsca, bo było sporo ludzi, ale czy pana, czy pana Włocha, czy pana Janka nie było akurat. Szkoda, bo to są tematy, które były istotne.
Jeszcze trzeci radny jest.
Wnioski są szczególne i bym prosił, i bym prosił, żeby akurat państwo, akurat radni zapoznali się z tymi sprawami.
Trzeci radny jeszcze jest wniosek.
Po debacie na temat bezpieczeństwa, która się też odbyła z udziałem komendanta policji, stowarzyszenie wystosowało pismo do komendanta wojewódzkiego z prośbą o dodatkowe etaty akurat dla miasta Trzebinia, ponieważ z informacji, którą nam na debacie akurat pan komendant przedstawiał, faktycznie niemożliwością jest, żeby siedmioma ludźmi, którzy dzisiaj akurat pełnią te obowiązki dzielnicowych, żeby no, zapewnione było w większym stopniu to bezpieczeństwo, które mamy dziś. Siedem osób, których dzisiaj pełnią te funkcje, jest to zbyt, zbyt mało, żeby należycie wywiązywać to zadanie. I prośba kolejna, to już jest, zdaję sobie sprawę, że akurat za późno, budżet jest uchwalony. Nie ukrywam, że intencją stowarzyszenia było, żeby akurat w tymże budżecie znalazły się środki na wykupienie akurat zespołu pałacowego w Młoszowej. No niemniej tutaj pani radna teraz mówiła przed chwileczką te sprawy, co mówiła, że będzie jeszcze debata. Liczę na to w imieniu stowarzyszenia, że będzie to pozytywnie rozważone. Żałuję, że w budżecie akurat na rok dwa tysiące czternasty nie znalazło się realizację zadań typu ścieżki rowerowe, Żal, że, że na te rzeczy nie znaleziono akurat środków. I proszę teraz jeszcze pana burmistrza o informację dotyczącą słabego sygnału nadajnika akurat telewizji krakowskiej. Mówiło się bardzo dużo na temat akurat spraw, że po zmianie w miesiącu maju na przekaz analogowy, że zdecydowanie zmieni, że ten odbiór u nas w Trzebini będzie, będzie właściwy. W ciągu no, tych pół roku akurat nic się nie zmieniło, właściwie w dalszym ciągu jesteśmy bez tego sygnału należytego. I sprawa kolejna, którą chciałem na poprzedniej sesji poruszyć, sprawa wywierania wpływu na Polskę przez Unię dotyczącą emisji C O dwa. Chciałbym zapytać akurat, czy samorząd w tym temacie, no w budżecie nie ma tego od, odzwierciedlenia, akurat nic nie ma środków na te zadania, ale czy, czy samorząd nasz trzebiński na te tematy zwraca uwagę, czy się na to po prostu przewiduje jakieś działania, żeby sprawę w jakiś sposób sprawie iść naprzeciw. I to właściwie tyle. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, można?
Proszę, pan, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, chcę powiedzieć tak, że ja też żałuję bardzo, że nadajnik tak słabo działa, aczkolwiek poza wnioskowaniem do marszałka w tej sprawie to burmistrz niewiele może. Bardzo żałuję, bo dzisiaj będę brał o dwudziestej udział po raz trzeci w debacie w T V P Kraków. Akurat debata będzie dotyczyła zespołów pałacowo-parkowych w województwie małopolskim. Wcześniej do, uczestniczyłem również w debacie dotyczącej węgla. Ja chcę powiedzieć jedno. Proszę pana, my podejmujemy działania zmierzające do tego, żeby w Trzebini odbudować kopalnię węgla. Dlatego, że, że tylko i wyłącznie gadaniem jest ograniczanie przez takie kraje jak Niemcy zużycia węgla. W ubiegłym roku Niemcy wyprodukowali o dwanaście procent więcej energii elektrycznej z węgla niż rok wcześniej. Natomiast z drugiej strony dąży się do tego, aby ograniczyć produkcję taniej, konkurencyjnej energii elektrycznej, a najlepiej, żeby nas pompować drogą energią wiatrową. I dopóki mam jakiekolwiek możliwości w tym względzie, to będę dążył do tego, a jak widać dzisiaj Akurat w jesienią ubiegłego roku, kiedy mówiłem o węglu, to wielu się klupało w głowę. Kiedy potem Państwo mówiliście, że to jest mój e, wybieg związany z tym, że e, spowodowaliście referendum przeciwko mnie. Dzisiaj mogę powiedzieć tak, że jest już faktem, że dwie firmy mają koncesję, z tego jedna z firm już jest bardzo zaawansowana w działaniach w kierunku koncesji na wydobycie. Tak, dążymy do tego, żeby polskie górnictwo mogło się odbudowywać i żeby można było produkować konkurencyjną, tanią energię, bo to będzie również szansa dla naszej elektrowni, a to jest być albo nie być. Jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe, mówiłem to już wielokrotnie, no ale ponieważ pan tylko przychodzi na koniec sesji, żeby wygłosić swoje mądrości, więc no, nie mógł pan tych wiadomości posiąść wcześniej. Lokalna grupa działania, działająca w powiecie chrzanowskim, jako lider zgłosiła do nowego okresu programowania duży projekt, który ma objąć swoim działaniem trzy powiaty: wadowicki, oświęcimski i chrzanowski. W ramach tego mają być pętle jako mniejsze powiatowe, potem gminne i w ramach gmin mają być budowane ścieżki rowerowe. W związku z tym nie widzę powodu, dla którego gmina miałaby wydawać w stu procentach dzisiaj środki, skoro możemy w przyszłym okresie programowania pozyskać pieniążki na to z środków unijnych. Chcę też powiedzieć, proszę Państwa, że wszystkie rozmowy, jakie dotychczas są toczone, pokazują jasno. Około połowy przyszłego roku będzie mniej więcej wiadomo, na co i w jakich kryteriach będą alokowane środki unijne z programu dwa czternaście dwa dwadzieścia. Czyli de facto trzeba powiedzieć tak, że w przyszłym roku należy się przygotować projektowo, aczkolwiek pogodzić się z faktem, że nie będzie dostępnych środków unijnych poza tymi, które pozyskaliśmy w tym roku i w przyszłym roku je skonsumujemy, ale należy się przygotować pod kątem lat dwa piętnaście do dwa dwadzieścia. Dziękuję.
Krótko odpowie pan przewodniczący Żuradzki.
Ale nie do wystąpienia pana burmistrza, tylko wcześniej pani radna i pan sołtys byli uprzejmi wywołać mnie do tablicy z tematów drogowych.
No, wiem. Tak.
Ja nie będę dzisiaj rozwijał tego tematu, czas nasz jest drogi, ale państwu odpowiem pisemnie w, tym, w tych tematach i, państwu, i proszę, żeby zechcieli państwo radni i wszyscy zgromadzeni na tej formule sesji Rady Miasta przyjąć taką zasadę co do mojej osoby, że jeżeli będą pytania dotyczące zadań drogowych, to będę je ewentualnie odpowiadał na piśmie, ale proszę kierować je po prostu na adres Zarządu Dróg Powiatowych, bo tutaj, proszę Państwa, występuję jako radny tego miasta i chciałbym, żeby tak był, tak bym był traktowany jak wszyscy Państwo. Każdy z Państwa radnych pełnił lub pełni jakąś działalność y, zawodową i myślę, że niestosowne by było, żeby do każdego z Państwa takie za-, pytania zadawać z działalności zawodowej. Y, ja też proszę, żeby to uszanować i taką formułę przyjąć. Zwracam tylko Panu sołtysowi uwagę, że odnośnie opóźnienia, jak Pan, bo rozumiem, że to było pod moim adresem kierowane, chciałem zwrócić uwagę, że w temacie dzisiejszej sesji jest pomoc finansowa na to zadanie. Mamy grudzień dwa tysiące trzynastego roku. Dziękuję bardzo.
Pani radna Lenz, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, może ja tu bym, Panie Burmistrzu, zadała takie pytanie, bo interesuje mnie właściwie ta budowa tej kopalni, bo przed referendum, jak Pan wspomniał, właściwie to nie tu zaczęte, tylko to mieszkańcy chcieli, ale pojawiła się w gazecie, nie pamiętam chyba w Szumie czy w Krakowskiej, że było już podpisane z inwestorem, nie wiem, niemieckim, było nawet zdjęcie tam pana burmistrza na kopalni węgla, który, szyb, który już nie istniał. A teraz widzę, że zainteresowanie, to jak mam zrozumieć, że przedtem było podpisane, panie burmistrzu, a teraz y, się interesują, bo nie wiem, zadaję takie pytanie. Bo tak mnie mieszkańcy pytają, dlatego tutaj zadaję.
Tak, ponieważ urządziliśmy sobie ten kraj tak, że procedury są takie, że w miejscu, w którym sto dwadzieścia pięć lat było wydobycie węgla, to nawet jeżeli mamy pięćdziesiąt milionów ton węgla rozpoznane w kategorii C jeden, czyli uprawniającej do wydobycia węgla, to i tak, i tak ten, który występuje o koncesję, musi uzyskać koncesję na rozpoznanie złoża, które jest już rozpoznane otworami pionowymi, poziomymi z wyrobisk, po czym po spełnieniu wymogów koncesji, na przykład po wykonaniu jednego otworu. W przypadku jednego z koncesjonariuszy ten otwór ma być głęboki na trzysta osiemdziesiąt metrów, w przypadku drugiego na dziewięćset metrów, będą mogli wystąpić o koncesję na wydobycie. Natomiast jeżeli chodzi o inwestora, to inwestor, który był zainteresowany odbudową naszej kopalni, równolegle w Indonezji dokonał zakupu, proszę Państwa, terenu i w ciągu roku mógł rozpocząć budowę kopalni. U nas w Polsce trwa to mniej więcej osiem lat. I dlatego takie mamy, a nie inne procedury i stąd Musimy przebrnąć jako Polacy przez te procedury, a potem jest szansa, że pojawią się ci, którzy chcą na to wydać pieniądze. Natomiast dzisiaj problemem jest to, co my mamy w swoich procedurach, a nie to, czy jest ktoś, kto chce tą kopalnię odbudować.
Bo, panie burmistrzu, nurtuje mnie to pytanie również mieszkańców, że skoro jest zniszczona ta kopalnia, a wiadomo, że ktoś rękę do tego przyłożył, ja nie będę tutaj oceniać, natomiast no, jeżeli miała być budowana kopalnia, to gdzie? Przy elektrowni Siersza? Bo boją się mieszkańcy, żeby czasami elektrownia też za parę lat nie poszła do likwidacji lub jakiś inny zakład na, na tym miejscu. Bo coraz mniej pracy mają mieszkańcy.
Proszę Państwa, wszyscy mamy świadomość, że elektrownia Siersza jest naszym największym dobroczyńcą podatkowym w gminie i stąd e, mogę powiedzieć tylko jedno, że na pewno nikt nie może mi zarzucić braku aktywności w sprawie działania na rzecz elektrowni.
Właśnie.
E, wprost przeciwnie, e, miałem z tego tytułu przez niektórych czynione zarzuty, ale jest dzisiaj sytuacja taka, że nasza elektrownia ma sytuację stabilną i dzisiaj musimy zabiegać o to, aby stworzyć perspektywy rozwoju. Odbudowa kopalni jest jednym ze sposobów tworzenia perspektywy dla naszej elektrowni.
No ale przy elektrowni Siersza, panie burmistrzu, czy...
Proszę Państwa, nie jestem, nie jestem dzisiaj uprawniony przez inwestorów do tego, aby wskazywać dokładne lokalizacje, bo to są tematy, które oni w stosownym czasie e, przedstawią.
Bo nie wiadomo gdzie.
Proszę Państwa, mam informację, że na pięterku jest wystawa rękodzieła, warto oglądnąć.
Bo dla mnie to jest niepojęcie.
I druga, zapraszam Państwa wszystkich, jak tu jesteśmy, do sąsiedniego pomieszczenia, tam sobie złożymy życzenia. I zamykam sesję Rady Miasta Trzebini w dniu dwudziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Dziękuję Państwu.